Zadanie piąte. Para liczb x równy jeden, y równy minus trzy spełniają układ równań. Wtedy a jest równe. Mamy układ równań x minus y równa się a kwadrat, jeden plus a, x minus trzy y równa się minus cztery a. I teraz tak. Podstawmy nasze liczby. Czyli za x mamy x, tak? To tutaj daję jedynkę, a za y wszędzie tam, gdzie jest różowo, daję minus trzy. No i teraz co mamy? I jeden minus minus trzy równa się a kwadrat, jeden plus a razy jeden minus trzy razy minus trzy równa się minus cztery a. Na górze otrzymuję jeden, jeden, no jeden plus cztery równa się a. E, widzicie, wynik sobie napisałam. jeden plus trzy równa się a kwadrat, a na dole mam jeden razy cokolwiek daje mi cokolwiek, więc mam jeden plus a, minus trzy razy minus trzy jest plus dziewięć, równa się minus cztery a. Mhm. I otrzymuję tak. Na górze jest cztery równa się a kwadrat, a na dole mam, że dziesięć równa się minus cztery a minus a. I teraz tak, tutaj pamiętacie, że jak mamy a kwadrat równa się cztery, to wynik może być a równa się dwa lub a równa się minus dwa, no nie? To mamy z tego, ale ten drugi wynik tak naprawdę nam powie, która z tych liczb będzie tą prawdziwą. Yy, więc mam dziesięć równa się minus pięć a, dzielę przez minus pięć, więc a równa się minus dwa. Poprawną odpowiedzią jest tylko minus dwa. Dlaczego? Bo jak tutaj dam dwa, to będę mieć dziesięć równa się minus dziesięć i to nam nie da prawdy, a tu ma zawsze być prawda. Więc odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną.